Supporter Grand Prix Adeptów. Lecimy w takim razie z biegiem 15. Zawody odbywają się w Koronowie. A w tym biegu, w biegu 15, w kasku czerwonym Proszowski, w żółtym Kałuża, w niebieskim Fajfer i w białym Filipek. Start, poszli, Kałuża, bardzo dobre wyjście ze startu. Fajfer próbuje mu tam przeszkodzić i to w tym momencie Fajfer wydostaje się na pierwszą pozycję, prowadzi Fajfer i Kałuża prowadzą walkę o miejsce pierwsze, o miejsce trzecie. Widzę, że tam rywalizuje Proszowski i Filipek. Oni się nie liczą, z przodu liczy się tylko Fajfer i Kałuża, cały czas się tasują, raz jeden, raz drugi jest na prowadzeniu. W tym momencie Kałuża wywalczył sobie pierwszą pozycję, zanim pędzi Fajfer. Czy to zdoła odrobić krótko? Przytrzymał krawężnik i wygrywa Kałuża ten bieg.